Moi drodzy, Express Wheel Cleaner firma CARLAB, w teorii neutralny produkt, który nada się do bieżącej pielęgnacji felg, jak również opon. Jest rozcieńczalny, no a ja teraz Was zabieram do części praktycznej, pokażę Wam, jak on działa i na koniec sami ocenicie, czy jest dobry, czy też nie. Zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, Express Wheel Cleaner od firmy CARLAB. siedemset pięćdziesiąt mililitrów produktu rozcieńczalnego o zapachu gumy balonowej, który w teorii ma być produktem neutralnym, nie zawierać wodorotlenku sodu oraz posiada inhibitory korozji, które przekładają się na zmniejszenie tego ryzyka występowania korozji w całym układzie jezdnym, hamulcowym i tak dalej. Wszystko to, co jest narażone na oprysk tym produktem. To jest tyle, jeżeli chodzi o teorię. P H mamy na opakowaniu podane osiem i mi się tutaj to troszeczkę gryzie. Produkt niby neutralny, do bieżącej pielęgnacji, ale czyści też opony, a jak dobrze wiecie, no na gumę musi działać troszeczkę produkt zasadowy, żeby to gdzieś tam zareagowało. I nie wiem, ja po prostu tutaj nie chcę tego rozbijać na atomy, ale też zostawiam Wam to pod rozwagę i w sekcji komentarzy chciałbym tutaj zobaczyć taką dyskusję właśnie na temat tych odczynów. Kiedy zaczyna się tak naprawdę zasada, bo ja widziałem różne schematy i tutaj raz było sześć, raz było siedem, wtedy mamy jeszcze ten neutral, a teraz mamy osiem. No i dobra, rozcieńczymy sobie go jeden do jeden, no to wiadomo, że ta jego moc się o połowę zmniejszy. Przynajmniej tak mi się wydaje, to tak analogicznie by wypadało. No ale dobra, rozcieńczyłem sobie go jeden do jeden, wrzuciłem go do pianownicy. Powiem Wam szczerze, że naprawdę dobrze to siedzi. Na felgach, jeżeli chodzi o taki oprysk już gotowego produktu tutaj z butli, też pozwala sobie długo popracować. Nawet sama instrukcja mówi nam o tym, że jeden do dwóch minut. I teraz dobra, ok, było minus pięć stopni na dworze, więc ta temperatura nie była zbyt rewelacyjna, jeżeli chodzi o wspomaganie odparowywania produktu. Śmiem nawet stwierdzić, że właśnie lepiej jest przy takiej temperaturze sobie popracować, jeżeli produkt nie jest w stanie zamarznąć, a nie zamarzał. Jak wiadomo, od gruntu jest chłodniej. Ale jeżeli chodzi o pracę jeden do jeden, wcześniej wykonałem sobie oprysk wstępny, tak samo jak na lakierze, żeby też z tych felg usunąć to wstępne zabrudzenie, takie największe, i użyłem tutaj T F R-a od CARLAB, który dobrze współpracuje akurat w takim połączeniu. Ten duet jest, uważam, naprawdę bardzo dobry. Wjechał T F R, spłukane, następnie wrzuciłem sobie pianowniczka, wyczyściłem oponę, przeleciałem po prostu potem myjką, żeby spłukać. Jest ok. Produkt jeden do jeden robi robotę, wiadomo, pędzelkowanie, gąbeczka i tak dalej, no bo nie wszystko jesteśmy w stanie usunąć po prostu samymi produktami. Te produkty muszą być bardzo mocne, żeby to zrobiły. Ten produkt, jeżeli chodzi o stężenie takie już tego roztworu tutaj, co mamy w butli, czyli nierozcieńczone, To na brudnej feldze poradził sobie bardzo dobrze. Zrzucił ten brud, mimo to, że nie użyłem wcześniej T F R-a. Więc niby jest taki delikatny, ale też jest efektywny i to mi się podoba, bo chciałbym sobie go w okresie letnim sprawdzić też na wyższej temperaturze i na gołym aluminium, jak on się będzie zachowywał. O tym oczywiście dam Wam znać, jak będzie taka sposobność. No i moi drodzy, tak naprawdę działanie produktu widzieliście. Firma CARLAB jak na razie w mojej opinii żadnych błędów nie popełniła, jeżeli chodzi o poprawność swoich produktów. Te produkty są dobre, czasami bardzo dobre, ale również są też poprawne. Jeżeli chodzi o słabe produkty, na chwilę obecną z tego, co używałem, jeszcze nie zauważyłem jakiegoś potknięcia i ja to szanuję. Uważam, że nie jeden entuzjasta bądź też specjalista w dziedzinie autodetailingu doceni takie działania. No i tak naprawdę ode mnie dzisiaj to tyle. Widzieliście, jak produkt działa, to co mogłem Wam o nim powiedziałem. Resztę oczywiście odsyłam Was do stron producenta, jeżeli chcecie bardziej specyficznego opisu, więc musicie zajrzeć po prostu tam. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych recenzjach. Na razie.